Popatrz w lewo, potem w prawo.
Popatrz w lewo, popatrz w prawo, zobacz sobie tutaj ziomuś.
Nic nie jedzie, ruszaj żwawo.
E, kto cię tego nauczył?
Nosorożec nas tego nauczył.
Rogatek.
Rogatek.
Jak to rogatek chyba?
Nosoro.
Nosorożec? Mefedron, panie mefedron, normalnie, mefedron, dobry. Siema widzowie. Witam serdecznie, wstaweczka taka o, ciulowata, ale wjeżdżamy tutaj. osiemnaście złotych wygrywa w tym momencie. Buszek jeden, kozacki odcinek szefie. Szefa widziałeś, gościu, w robocie wczoraj rano, jak cię jebał. Pozdro sześćset, widzimy się w temacie w filmie. Elo!
Zadupiaj tu na górę Inurus!
Szybko kurwa z tą lodziarnią, ty szmulu!
Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no, najlepsza strona to Pirate Swap, gościu malinowy.
Co ty mi tu ciulu dujesz?
Ja chcę skiny. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonus aż trzydzieści pięć procent.
No teraz co go? Siemano, witam serdecznie, widzowie, siema Tony z tej strony, siema, siema, tej porze każdy jest może od tego kurwa co go. Yy, widzowie, mam tutaj normalnie yy, dla was konkurs i cały czas trwa na pięćdziesiąt złotych, osiem czterdzieści C wpłacasz tego i sobie bierzesz normalnie udział. M cztery E A jeden S Black Lotus Battle Skirt. Fajny, zajebisty skin, także polecam serdecznie, używaj kodu xtony. Dzisiaj dwadzieścia trzy złote do kosy, lecimy grubo. Także co, darmowa skrzynka wiedzie na rejon, e, tutaj normalnie, elegancko, elegancko tutaj darmowa skrzynka i co w takiej darmowej skrzynce dostaniemy? Oj, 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 co za grube rzeczy tutaj na rejonie osiem gieta, elegancko, e, bardzo dobra nagroda, bardzo dobra nagroda, normalnie. E, lecimy sobie bitewki, widzę, że tutaj jest fajna bitwa za pięć zeta, to ja wjeżdżam, zobaczymy co tu się stanie. Von Glutenberg, e, Milox, e, Bajek i xtony, król strony, także normalnie wjeżdżamy tutaj grubo, ale to jest kurwa ten underground, więc mam nadzieję, że tutaj będziemy zwyciężać tą bitwę. Na razie Von Glutenborg wygrywa tą bitwę. Fantastycznie sobie radzi w tym momencie Von Glutenborg. I co z tego wyjdzie? Wyjdzie z tego jedna wielka lipa, bo Von Glutenborg doprowadził ten mecz do końca i wygrał tą oto bitewkę. No kurwa, zajebiście, powiem wam szczerze. Von Glutenborg, serdecznie ci kurwa gratuluję, a i teraz możesz spierdalać do domu. Dobra, a teraz widzimy się, kurde, na kolejnej bitwie, tylko tego typu, nie? Czekaj, co my tutaj zrobimy? Ej, bo tu jest Jack Sparrow, gościu. Kurwa gnoju, wjechałeś mi do bitwy. Za to będziesz łamany. Dobra, mamy tutaj bitwę na Indryk Casey Love K za trzy trzydzieści sześć. Miejmy nadzieję, że uda nam się zwyciężyć jakąś bitwę. Zaczynałem całkiem dobrze, tutaj Tony prowadzi trzy trzydzieści sześć. O, ósmy nerw, nie da, nie da rady nas tutaj pokonać jak najbardziej. Wygrywamy tą bitwę, zarabiamy całe kuźwa tego typu, yy, no trochę zarabiamy w sensie chyba złotóweczkę, także grubo.
Yy, no pniemy się do przodu, pniemy się do przodu. Jakieś mamy kolejne bitwy. O, tu jest normalnie bitwa zajebista. Kurwa, jak tu szybko grają. Chłopy co grają. O, jest elegancko, gramy tutaj z tym. Z, kike, z Kikiem V dwa. Normalnie, Kicek V dwa i Samu Rosso będą tutaj yy, waleni. I zaczynamy naprawdę dobrym Seven Daysem, ale niestety nie wyszło. Przyszedł do mnie pies tutaj. Piecho. Piecho, chodź, będziesz nagrywał odcinek. Chodź tu, mordo. Chodź, Bober, chodź. E, Bober chce nagrać. Słyszycie go? Pogadaj coś tu do mikrofonu. Pogadaj trochę do mikrofonu, e. Słyszycie go? Dawaj tu. Co to jest oto? Zobacz. Zobacz. Co to jest oto? Słyszycie? Tego bobra? Jak to bober jest? Dobra, dawaj bober, będziesz otwierał skrzynki tutaj na odcinku, jak żeś się wciulnął na rejon. trzy piętnaście normalnie tutaj. Bitewka, zobacz. Dobry wybór, mordo. Elegancki. Ej, bober, kurde, będzie otwierał. zero trzydzieści cztery, no lipa, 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 widzowie. No nie podoba mi się to. piętnaście złotych. Co robimy z tym, z tym, z tym sianem, mordo? Co robimy z tym sianem, mordo? Lecimy, kurde, grubo? Ale niucha, ale niucha. Widzę, że tutaj wyczuł, że ta bitwa będzie dobra. Ta bitwa będzie dobra na Elemental Craft Sticker Jester. Normalnie na Jester modzie byśmy to zrobili, pyknęli, nie? Mordziaty. Mordziaty, co powiesz, kurde? No nie odzywa się nic, co tam mało gadatliwy jest tutaj Bober. Więc wiecie, widzowie, musicie tutaj pozdrowić serdecznie Bobra na odcineczku. Bober, kurwa, patrz, co tu się dzieje. Szoki, L dwa, L P X, normalnie. Hubert C S G O Skins. I robi to, kurde, wrażenie. Tony wygrywa tą bitwę, pięć czterdzieści dwa wraca do Tony'ego. Ale mamy trzynaście złotych i w sumie to nas w ogóle nie zadowala w tym momencie. Dlaczego mamy tak mało Sary? Coś tu się nie odświeżyło chyba. Nie, no trzynaście zeta mam. Dobra, wjeżdżamy do bitwy za dwanaście zeta. No chłop nie wjechał tutaj do bitwy. Kuźwa, musimy iść dalej. Patrzymy kolejne bitwy. Bober, co byś wybrał? Mów, mordo, szybko. Co byś wybrał? Patrz jaką bitwę tutaj, no. Widzisz? Bober. Dobra, za jedenaście złotych powiedział tutaj. Love case ulepszony, ja stąd wychodzę. E, chłopie, co ty za bitwę wybrałeś, mordo? osiem czterdzieści z Jackiem Sparrowem. Normalnie wjedziemy tutaj. To w ogóle jest dzisiaj zadyma w ciul, nie? Robot se jeździ, sprząta, będzie go pewnie słychać. Wraca do stacji dokującej, ale nie może trafić. Pijany pewnie. sześć trzydzieści, dwadzieścia szesnaście. Drzwi się zepsuły i wiecie, i nie da się zamknąć drzwi, jest taka lipa, nie? Dobra, czekajcie, zobaczymy tak. Może tą bitwę pociśniemy i wygramy. Widzowie, ja nie mam dzisiaj pomysłu mega serdecznego na filmik, ale mam nadzieję, że tutaj dobrze będziemy cisnąć. Jakie eleganckie skiny nam poleciały w Love Case'ie tutaj ulepszonym na Jester modzie, mordo.
Normalnie, colorful, colorful case. Musi wjechać dla Tony'ego. Colorful case i chyba to będzie lipa totalna. No niestety przegrywamy tą bitwę, a było tak fajnie. cztery złote nam zostało, a my za cztery złote to możemy się co najwyżej zapłakać tutaj. Dobra, dwa love case'iki. Let's go to the moon. Z Bobrem na rejonie. Bober. Mordo. Bober, mordo. Pokażę wam zdjęcie Bobra. Może w filmiku, jak mi się będzie chciało, to zobaczycie. Ale Bober jak siedzi, taki zadowolony, kurde. Bober jak siedzi, obserwuje. Bober, zobacz, wygrałem bitwę, dzięki mordo. osiem czterdzieści cztery. Także widzowie, to jest ta bitwa, w której wygramy sianko. To jest. To jest, szefie, nie? Mordziaty. Mordo. Mordziaty. Ale se siedzisz, wyjebany joy masz, widzę. Elegancko, może wam zrobię zdjęcie. Zrobię wam zdjęcie może. To zobaczycie, jak se siedzi normalnie, skrzynki otwiera. Mordziaty. Z kodem xtony. O. Normalnie. Ale zrobiło zdjęcie. Mordziaty siedzi normalnie. Elegancko se siedzi. Dobra, zobaczycie to zdjęcie. To zdjęcie jest kozackie. Eee. Szefitos. Ty, wygraliśmy bitwę, elegancko. Ty, dziewięć złotych mamy, no i co my z tą bitwą zrobimy? Musimy pocisnąć grubo. O, jest Jack Sparrow, wjeżdżam tutaj do niego grubo. Colorful case dwa razy. Widzowie. Ciśniemy, ciśniemy. Ajajajajaj. Dobrze, jest, niby nie jest źle, ale potrzebujemy siana zarobić tutaj grubego. No ogólnie wygrywamy te bitwy, ale no nie, no za trzy złote, no ja nie wiem, widzowie, lecimy dalej w takim razie. No nie poddajemy się, cały czas mamy siano do gry. Więc ciśniemy, cztery czterdzieści jeden mam. Uy, coś się źle czuję dzisiaj, ja nie wiem. Jakiś taki dzień, ale to po nocy, po nockę miałem mordę, więc wiecie, o co chodzi. Dobra, pociśniemy. Dzisiaj nie mam siły nagrywać, ja w ogóle jestem dziadek już, kurwa. Love case. Jedziemy, Bober. Musimy wygrać te bitwy i zrobić tutaj kosę. Tyson. Kurde, to Tony wygrał? Nie, Tyson się podzieliliśmy hajsem, ale wyszło dobrze. cztery dziewięćdziesiąt jeden. Dobra, robimy grubą bitwę. Robimy grubą bitwę, widzowie, nie ma co przedłużać. Albo wygramy, albo przegramy. pięć czterdzieści sześć. No tego tutaj nie zaakceptujemy niestety. Możemy zrobić coś takiego. O, pięć zero cztery. Aj, zabrakło. Dobra, cztery sześćdziesiąt dwa. To jest to, to jest to. Cztery osoby. Normalnie wjeżdżamy na taką bitwę. Albo wygrywamy, albo przegrywamy. Nie, Bober? Boberino. Bober. Dawaj, bierzemy tutaj boty. Wybierasz o, losowanie botów. Elegancko. Widzu, zobaczymy, czy wygramy. Może przegramy, może wygramy. Nikt tego nie wie. Nikt tego kuźwa nie wie. Na razie wygrywamy.
No ale nie będę grał tu w nieskończoność, no albo przegrywamy, albo wygrywamy, no bo kurwa, ile można. No! Przejebaliśmy, więc możemy skończyć odcinek elegancko. I co? I Picobello Magnifique. Dzisiaj z Bobrem był odcinek, więc spoko, nie? Mordziaty, mordziaty. Dobra, pozdro sześćset widzowie, widzimy się w kolejnych filmach. Elu!